Tutaj mam brzuch, jest klatka piersiowa, środek mniej więcej na wysokości. Uciskamy na środku klatki piersiowej, układamy ręce, podbijamy. Nakleja
Zakończył się właśnie cykl szkoleń z pierwszej pomocy przeprowadzony na prośbę kierownictwa Starostwa Powiatowego w Lubartowie. Szkolenia z pierwszej pomocy prowadzili strażacy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Lubartowie, którzy przeszkolili w udzielaniu pierwszej pomocy pracowników starostwa. Mamy nadzieję, że szkolenie takie poprawi poczucie bezpieczeństwa zarówno u pracowników starostwa, jak i interesantów, czyli wszystkich mieszkańców powiatu lubartowskiego, którzy będą wiedzieć, że są w tym miejscu osoby, które będą mogły udzielić im pierwszej pomocy lub nawet uratować komuś życie.
Bardzo dziękuję za przeprowadzenie szkolenia. Różne sytuacje się trafiają w urzędzie, także na pewno po spotkaniu z panami nasz personel będzie czuł się pewnie w sytuacjach, które zakładam, że hipotetycznie nastąpią.